Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maskarad, a to jest kolejny odcinek z Gothic dwa na modyfikacji Kroniki Myrtany Archolos. No i standardowo dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za wszystkie lajki, komentarze oraz subskrypcje oci- oczywiście, jej już przejęzyczenia w pierwszych sekundach. W każdym razie, co będziemy dzisiaj robić? No prawdopodobnie zagadamy sobie z włodarzynią tego miejsca, czyli z Ritą. E, pozbieramy też może trochę winogron, chwastów i innych dupereli. Oczywiście jeśli dalej są do zebrania, ale z tego co widzę, wszystkie inne krzaczki są puste, a przynajmniej nie oznaczone jako do zebrania, więc chyba będziemy musieli już sobie to odpuścić na teraz. Tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym razie podejdźmy i zagadajmy. Może ma dla nas jakiegoś questa. Kradzież trudna. No dobra, okej.
Kim jesteś?
Zwykle to obcy przedstawiają się pierwsi, ale zrobię dla ciebie wyjątek. Mam na imię Rita i nadzoruję pracą tej winnicy.
Okej.
Znalazłaby się jakaś praca na twojej winnicy?
Tak szczerze, to mam już dość robotników do opłacenia. Raczej nie potrzebuję pomocy.
Raczej?
Widzisz, od jakiegoś czasu mam problemy z ochroniarzem, którego wynajęłam do pilnowania upraw. Facet trochę się pokręcił, popilnował i nie powiem, dobrze się spisywał. Ale teraz gdzieś zniknął. Nie wiem, gdzie może być, ale widziałam, jak szedł w kierunku jaskini.
Okej.
Jeśli go spotkasz, powiedz mu, żeby jak najszybciej wrócił.
Jak miał na imię?
Cholera wie, nie spisuję z ludźmi kontraktów. Po twarzy ich kojarzę, ale chyba na N.
Okej, no chyba go znaleźliśmy. I przeżył, więc jest git.
I było krótkie.
Okej. <laughs>
Byłem ciekaw, jakie wino tu produkujesz.
<laughs> Wbrew temu, co pewnie słyszałeś, najlepsze na wyspie. A jeśli pytasz o typ, to zgodnie z nową recepturą wytwarzamy wina z domieszką miodu i cytrusów.
Hmm, ciekawe.
Dzięki temu są słodkie, lekkie i doskonale orzeźwiają po ciężkim dniu pracy.
E, no to nawet, nawet.
Dobrze się sprzedają?
Moi klienci są zadowoleni z tej drobnej zmiany, a to najważniejsze. Większość ludzi jednak nie lubi zmian i wybiera cierpkie trunki Holdwiga z winnicy na północy wyspy. Nie da się ukryć, że wino, które produkuję, jest niezłe, a jego uprawy i możliwości finansowe ogromne.
Okej. No, budowali majątek tam, no to w końcu ma sens.
Ale od czasu konfliktu Holdwiga z jego młodszym bratem, Czerwone Valerio podrożało i straciło swój dawny prestiż. Nie żebym narzekała.
Ajajaj.
Na tej przepychance o stołek mogę tylko zyskać.
No na szczęście rozwiązaliśmy problem.
Co wiesz o tym konflikcie?
Z tego, co słyszałam, sam wtrąciłeś się do ich sporu. Więc pewnie wiesz więcej ode mnie. Ech, w tym momencie pozostaje nam tylko bacznie obserwować, co się dalej będzie działo na winnicy.
No też prawda.
Czemu Holdwig zawdzięcza swój sukces?
Sukces? Nie rozśmieszaj mnie, chłopcze. Kto normalny podnosi ceny, gdy brakuje rynków zbytu, a szlaki handlowe w zasadzie nie istnieją?
Hmm.
Może po prostu zawęża klientelę.
No ma sens. No też prawda.
Gdzie tam? Holdwig to prosty chłop. Nie ma pojęcia o interesach.
No i dlatego popełnia błędy.
Prawda jest taka, że wszystko zawdzięcza swojemu ojcu, a w drugiej kolejności gubernatorowi.
No pewnie prawda.
Poczęstujesz mnie swoim winem?
Jasne, ale tylko odrobiną. Za resztę będziesz już musiał zapłacić jak każdy inny klient. Oto mój sztandarowy produkt. Dziedzictwo Arrazola. Lekkie, orzeźwiające i na kieszeń każdego. Spróbuj sobie.
W takim razie twoje zdrowie.
Okej. No.
I jak smakuje?
Dwie butle dostaliśmy, nieźle.
Nutka owoców faktycznie jest dość wyraźna, ale czuję też jakby ocet.
Ocet? Niemożliwe. Pewnie wcześniej piłeś albo jadłeś coś, co pomieszało ci smaki.
Nie, niemożliwe. <laughs> Czyli ocet mówisz.
Pokaż, co masz na sprzedaż.
No to chyba nie za dobrze.
Proszę bardzo, wybierz sobie.
Dobra, okej. Ona też ma jakieś potencjalne y, rzeczy do ugotowania, w sensie przepisy. Jeden tylko ma, który nas interesuje. Mm, dobra, pyk. Aha, no to super. Już to miałem.
Rozumiem.
Ach, wspaniale. W każdym razie spóźniony pracownik. Dobra, okej. Nek gdzieś tutaj chyba był. Ostatnio się z nim mijaliśmy chyba w ogóle. Gdzieś tu tak odsapywał. Ale pytanie, czy dalej jest, czy, czy nie. Hmm. Olipka, no nie widzę go tutaj. No a nie chciałbym wyciągać łuku, żeby go szukać, to najwyżej sobie trochę pobiegamy. Oczywiście pierwsze chwasta sobie wezmę. Nie żeby coś. Dobra, Nek, gdzie jesteś? I czemu nie tam, gdzie trzeba? Nie wiem, dobra. Ostatecznie wbiegnę jeszcze do tej jaskini, się upewnię, że na pewno go tam nie ma, bo będę biegał wokół tylko po to, żeby się okazało, że jest w jaskini, no nie? No jest tutaj, dobra, rzeczywiście. Dobra.
Rita chce wiedzieć, gdzie jesteś.
W takim razie powiedz jej, że tutaj. Nie ma powodów do zmartwień.
Okej.
Zdaje się, że chciałaby twojego powrotu. W końcu ci płaci, więc powinieneś wykonywać swoje obowiązki.
No, przydałoby się.
Słuchaj, chętnie bym wrócił, ale nie mogę. Kiedy te cholerstwa mnie napadły, mój rodzinny amulet wypadł do rzeki.
O, znaleźliśmy go w sumie.
Nigdzie się bez niego nie ruszę, nie ma opcji.
Dlaczego to nigdy nie może być proste? Po prostu dobra, wrócę, ale nie, każdy coś gubi, czegoś potrzebuje.
No nie, <laughs> w sumie przydałoby się.
Tak jak ty, bo pewnie Rita ci zapłaci za sprowadzenie mnie z powrotem, więc nie narzekaj.
Okej. No to sprawdźmy ten amulet, bo mnie to ciekawi. No właśnie, wyryto na nim litery N E C.
O, a propos, też widziałem smoczy korzeń, więc warto wziąć. Dobra, to twój.
To twój amulet?
Czy to jest ten sam nek, który był w kolonii górniczej?
Tak, zgadza się. Trudno było go zdobyć?
Pewnie było to trudniejsze niż twój powrót na winnicę.
Eh, trochę w wodzie się potaplać.
Jasne, jasne, już wracam. Bogowie, jakiś ty niecierpliwy. Pozdrowię od ciebie Ritę.
No i super. No, lepiej iść, bo jeszcze nie wiadomo, co tutaj spotkamy, a się okaże, że zaatakuje go, no i co wtedy? Umrze. No i questik niewykonany. Smutne by to było. Dobra, no ale zrobiliśmy questa, mam nadzieję, że Rita będzie zadowolona. Cyk.
Załatwiłem sprawę z Nekiem.
A, Nek. Wiedziałam, że na N. Dobrze się spisałeś, młody. Masz, tylko nie wydaj na głupoty.
No super, super, no. Znów wyzywają. My naprawdę mamy dziesięć tysięcy, no nie? dziesięć tysięcy, masę zwojów, wszystko, chodzący skarb, nie? I oni mi coś mówią o tym, że mnie wydał na głupoty, nie? No nieźle, nieźle. Akurat ja osobiście i w grze, i w rzeczywistości uważam się za dosyć, no, człowieka, który raczej oszczędza niż wydaje, no ale to... Ale no niech będzie, niech będzie, że wyglądamy na nieopieszonych. Z drugiej strony przydałoby się też zacząć kupować rzeczy, no bo jednak dziesięć tysięcy to już troszkę taka przeginka, jeśli chodzi o zarobki, które posiada człowiek w Gothicu. Dobra, mamy jakąś... O, powiew północy. Hmm. To co, powiew północy quest się jeszcze nie skończył? Interesujące.
Hej, ty!
No w sumie jest dalej wpisany. My musimy dalej odwiedzić tego gościa, który nam oferował nagrodę za to, że znajdziemy dla niego miejsce.
Hej, kim jesteś?
Nazywam się Naila i mam pełne ręce roboty.
Co tu robisz sama w tych ciemnościach?
Okej.
Próbuję zliczyć te wszystkie butelki wina, ale nigdy nie mogę się ich doliczyć, bo za każdym razem coś lub ktoś mi w tym przeszkadza.
<laughs> Okej.
Jak tak dalej pójdzie, spędzę tu całą wieczność.
Okej.
Nie narzekaj, mogłaś skończyć w o wiele gorszym miejscu.
Masz trochę racji, ale co mi z tego, że jestem otoczona butelkami, skoro nie wolno mi spróbować nawet łyka tego wina?
Ajajaj.
Szefowa nie pozwala?
No na to wychodzi.
Niebawem szykuje się kolejna dostawa, a Rita nie uznaje żadnych niedopatrzeń ani opóźnień. Mówiąc o opóźnieniach, lepiej będzie, jeśli zaraz wrócę do pracy.
O, no to średniówka. Znaczy średniawka, o. Okej.
Potrzebujesz jakiejś pomocy?
No właśnie.
Byłabym wdzięczna, gdybyś załatwił mi jakąś pochodnię. Co prawda jest jeszcze jasno, ale czuję, że trochę tu zabawię, a w ciemnicy za cholerę nie doliczę się tych butelek.
Okej, no możemy ci coś takiego dać. O, możemy jej dać zwój światła albo pochodnię. No dawaj zwój światła.
Nie mam przy sobie pochodni, ale może to wystarczy.
Magia? Ja nie wiedziałam, że bawisz się w takie cuda. Masz do tego jakąś i instrukcję?
Wystarczy, że przeczytasz tekst na zwoju, a potem spojrzysz na górę.
No.
Ale że mam go przeczytać na głos?
Tak właśnie.
Możesz przeczytać go w myślach.
No albo w myślach, no właśnie.
No dobra, zaraz spróbujemy.
I myk.
Cholera! To naprawdę działa! Swoją drogą, jeśli tak bardzo lubisz pomagać innym, zapytaj Ritę o jakąś robotę. Może wynajdzie dla ciebie coś odpowiedniego. Czasem wychodzi z niej rasowa służbistka, ale z reguły dobrze płaci, to najważniejsze.
Może, może. No tak, no tak.
Owocnej pracy.
No, no. No i super. Daliśmy jej zwój światłości. Teraz nie musi nawet trzymać pochodni, więc wygodnie. No i też dostaliśmy chyba level trzydzieści osiem punktów do wydania. Nie wiem w sumie w co można by było pójść. No ale to jeszcze będziemy kombinować. Dobra, co my tutaj mamy? Dużo traszek widzę na górze. Bo tak, są to traszki. Z tego co ostatnio się dowiedziałem. Chyba, tak? Mam nadzieję, że nie atakuje mnie teraz demencja i właśnie powiedziałem coś błędnie. No, w każdym razie tutaj nie widzę, żeby ktoś tutaj chciał coś ode mnie.
Ej, ty!
No, więc podejdziemy sobie do tego gościa, co tam stał na trakcie pomiędzy właśnie tym miejscem z traszkami, a, a ten, a, mo, a tutaj tą lokacją, w której teraz my jesteśmy. O, może tak. Bo pomiędzy mostem to średnio. Bo most jest pomiędzy. Boles.
Nie widzisz, że coś robię? Spadaj!
Naprawdę?
Nie widzisz, że...
Aha. O kurde, niedźwiedź. Dobra, myślałem, że się właśnie na mnie rzucił. Na szczęście żyjemy. No ale czarne niedźwiedzie to raczej sobie odpuszczę na razie jako głównego przeciwnika do walki, bo mogłoby się to dla mnie troszkę źle skończyć, no. Fajnie też, że możemy już takie polne pełzacze bić praktycznie bez żadnych skrupułów. Bez zapisywania i innych takich dupereli niepotrzebnych. Po co to komu? Mm. No. No i co ja mogę jeszcze dodać? No fajnie, fajnie. Dobra, pyk, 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 weź to, tą roślinkę. Dobra, kolejne pokonane. Można lecieć dalej.
To nie może być tak dalej.
Właśnie tutaj też są jakieś rzeczy. Warto też podnieść. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, no warto podnosić każdą roślinę. Nawet jeśli bym z tego użytku miał nie zrobić, to no ostatecznie przy jakichś ciężkich sytuacjach można to sprzedać. Okej, tam jest ziele lecznicze koło tego niedźwiedzia. Hmm. No i ogólnie jagoda z pol... znaczy jagoda z polnymi jagodami. Polana oczywiście z polnymi jagodami, ale no przynajmniej na razie tam średnio mogę wejść.
Ale pewnie jeszcze tam podejdziemy. Pewnie jak niedźwiadka rozwalimy, to się bardziej zainteresuje. Uhuhu, komuś tu nieźle chatkę rozwalili. O, i tutaj widzę korzeń leczniczy, też ciekawe.
Same się rozwiązują.
No wszystkiego nie zbierzemy z mapy, niestety.
To wszystko tylko pogłoski.
E, tutaj nie ma praktycznie nic. Okej. Tutaj ktoś siedzi przed wodą, robotnik zwykły. A co to, to taki robotnik? Aha, trudna kradzież, to może lepiej nie. Oj, tutaj winogrona do pozbierania z podłoża. O, i też zwykłe w ogóle krzaczki. Dobra, cyk, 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 winogronka. Wino, nikt się nie obrazi. Oni mają tego dużo. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra. O, jeszcze coś jest. Też widzę rzeczne krwiopice naszych Nemezis, a przynajmniej naszego brata. <laughs> Tego, co można po fabule wywnioskować, to raczej nie jest on największym fanem tych, tych krwiopijców.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Dobra. No tak biednie, kurczę. Albo Rita bardzo dobrze zarządza tymi <laughs> miejscówkami, albo naprawdę biednie mają z tymi winogronami. Znaczy niby są tutaj winogrona też na podłożu, no nie? No ale nie dajmy się zwieść. Te winogrona to są tylko pojedyncze sztuki, a nie całe kiście. O, tam widzę jaszczurki. Tutaj widzę... Hmm, tutaj widzę rzecznego krwiopijcę. Chodź, trutniu. Znaczy trutniu. Rzeczny krwiopijco. Bo trutnie to trutnie. Jakby nie było podziałki, no to spoko. Oj. Dobra. I super. Dobra. Podejdziemy sobie na razie tutaj. Bo chciałbym już mieć otoczenie z głowy. Dobra. A jak on to robi? Aha, dobra, bo nie miałem wyciągniętej broni, dobra. A sobie przyspieszyłem, bo chciałem szybko ogarnąć sytuację. Oczywiście standardzik, nie? Dobra. Leci. No dawaj, traf się, no. Dobra. No i super. Nawet niezła ta broń. No. Wszystko powyjaśniane. Jakieś zwoje, stare monety. Też chętnie przytulę. A właśnie, a propos starych monet, czy my tu właśnie pod wodą nie mamy rzeczy? Wychodzi na to, że mamy. O, i nawet mamy miejsce do łowienia.
Dobra, no to co? O, ojeju. Nic nie bierze i trochę może wyłowiliśmy. Aj, aj, aj. Dobra. Uch. No potem będziemy wracać do naszego kolegi, który otwiera zamki. Znaczy bardziej naszego mistrza czeladni, czeladni, nie no, mistrz czeladniczy to raczej nie. To jest raczej po prostu mistrz rzemiosła, a my jesteśmy czeladnikiem. Potencjalnie mistrzem czeladnictwa. Przy dobrych wiatrach oczywiście. Dobra, rzeczne mirty, jakieś inne duperele. Cyk, cyk, cyk. Tutaj też jest jakaś fajna kopalnia, więc ja nie omieszkam wejść. W szczególności, że są tam tylko zwykłe pełzacze, no nie? Pytanie, czy możemy sobie w ogóle w tej części zrobić pancerz z płyt pełzacza. To by było też spoko. O, twarde, wyjątkowo twarde. O, co jest? Ktoś taki zainteresowany, panie pełzaczu, mną. Dobra. Ła. Dobra, no ale poszło względnie. Fajnie, że płytki możemy już wydobywać bez jakichś większych problemów. Dobra. Ciekawy jestem, czy płytki będą do czegoś potrzebne. No pewnie tak, patrząc na to, że możemy ich się wyuczyć. Bo to by było trochę dziwne, jakby możliwość wydobywania była, a brak byłby yy, użytkowania. No chyba, że tylko na sprzedaż, no ale dziwne, dziwne by to było. Z drugiej strony, jakbym pewnie robił moda, to dokładnie tak bym <laughs> zrobił. No. Dobra, tutaj taka jaskinia względnie pusta, to można sobie odkopać rzeczy. Fajnie, fajnie. One też się mają zregenerować po którymś tam rozdziale, więc to też jest interesujące. Więc będziemy musieli ponownie zrobić sobie przebieżkę. Dobrze wiedzieć ogólnie. Hmm, czy my pokonamy pełzacza, który jest klasę wyżej od nas? Hmm. Bo ledwo idzie ze zwykłym pełzaczem, a to dopiero mówić tutaj o wojowniku. Hmm. Dobre pytanie. Na razie udamy się w dół. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie podejść do niego. Chociaż wolałbym go sprawdzić łukiem pierwsza. trzysta dwadzieścia to jest taki hmm, dosyć duży przeciwnik, no ale... Dobra, spróbujmy. Oj, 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 no to chyba nie warto. Nie warto! dziewięćdziesiąt osiem obrażeń. Uciekamy. Dobra, nie dogoni mnie. Dobra. Na razie za trudny. Na razie za trudny. Ale spokojnie, jeszcze prze-, przybijemy mu, znaczy przebijemy mu, y, pancerz i będzie git. Wszyscy będą żyli długo i szczęśliwie. A właśnie, tam jest jeszcze smoczy korzeń. Niezebrany przeze mnie. Aj, aj, aj.
Dobra, no ale jest wszystko pięknie, ładnie. No tak, wszystko pięknie, ładnie. Zawsze to mówię w momencie, w którym okazuje się, że jeszcze jest do zebrania bardzo dużo rzeczy. Dobra. Okej. No, wyjdź, dawaj, dawaj. Pyk, pyk, pyk. O, i ciemny grzyb, super. Czyli w tył zwrot. Dla ciemnego grzyba zrobię wszystko. Jak Verdon Roche. Um, tylko że nie do grzyba, tylko do, do tego, do Temerii. Tu się nie da wskoczyć, a szkoda, bo można by było spróbować jakieś glitche zrobić na mapie. No ale to też tak nie powinno się robić, wiadomo. Błędy mapy to błędy mapy. Tutaj też chyba coś jest. Tu. O, fajnie. Zielarz normalnie. Powinna być taka klasa, zielarz. Jest w takiej gierce, z tego co się orientuję, Kingdom Come Deliverance, że można sobie właśnie ziele zbierać. I to się nabijają punkty za to. To potem dodaje naprawdę duże statystyki, cholipka. Dobra, hopla. Więc w Gothicu myślę też mogłoby to by być dosyć ciekawe. Patrząc na to, że wszyscy zbierają te ziółka, to można by to było dodać. Ciekawe, czy w Returningu już coś takiego rozkminiają. <laughs> Albo czy już dodali, bo w sumie nie jestem obecnie na bieżąco. Dobra. Pyk, pyk, pyk. O, i tam chyba są jakieś chłopaki. Zaraz sobie zbadamy, co to jest, ale nie chciałbym zginąć, to wolę zapisać. Zbiegi. Zwykłe zbiegi. No to super. Oj, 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 albo w sumie może lepiej nie. Tylko się wyleczymy. Jako że zrobiliśmy sobie jedzonko, to sobie zjedzmy, no nie? Można to popić. Chyba czymś. Albo nie, no po co popijać? Weźmy sobie konfiturę z jagód albo coś. Hmm. Dobra, no to możemy zjeść. To sobie podjemy jeszcze. O, i zdrowa dieta plus pięć. Fajnie. Znaczy zróżnicowana, przepraszam bardzo.
Doigrałeś się!
No właśnie, coś tak czułem. No, no to tyle by było z mojego doigrania się. Oj, czy chłopak zapadł się? No. Ajajajajaj. O, podejrzany tasak, kolejny. Nie wiem, ile musimy mieć tasaków, ale mamy Dawida, Mikiego i Szareka. Brzmią jak kody na postacie. W szczególności ten Szarek. O, udało się go zebrać, ale super. Przynajmniej nie będę musiał się bawić potem z szukaniem tego gościa. No, wszystko pięknie, ładnie się ułożyło ostatecznie. Cyk, cyk, cyk. Kurde, zębate ziele. Teraz mi się cały czas będzie przypominać ten quest ze strażą, gdzie musieliśmy sobie pobiegać. Mm, trochę z rekrutami. To było ciekawe.
Dobra, okej. Uwaga, niebezpieczeństwo. A co tu jest? Do południowego bagna. Aha, i to jest tak fajnie oznaczone? Nieźle. Opla, dobra. No to co? No to wchodzimy oczywiście. Zobaczmy. Kolejne niebezpieczeństwa. Sam jestem trochę ciekaw. Dobra, no to patrzmy, co my tu mamy. O, gobliny. Czy to nie jest jakieś niebezpieczne? Wow, ale dobra, nic nie mówię w takim razie, bo rzeczywiście mi przywaliły trochę. Dobra, siup, siup, siup. Wszystko pozbierane. Oj, tu jest jakaś runa, przyzwanie zębacza. Właśnie, też będziemy musieli zrobić rundkę, poddawać te rzeczy. Kurde, co to był za goblin w ogóle? Z jakimś toporem ciężkim, co jest? Dobra, okej. Kolejni z głowy, towarzysze. Goblini. O, i okej. Taka krótka jaskinia, no to nie wiem, czemu tu było, że niebezpieczeństwo. Ojeju, dobra, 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 już wiem dlaczego, już wiem. Dobra. Okej, okej. To się samo tłumaczy teraz. Co na wprost też będzie jakiś niedźwiedź? Fajny pan niedźwiadek. A nie, tutaj zwykła jaszczurka. Dobra, no ale rozwalona, pięknie, ładnie. Hmm. Dobra, jaki tam czas w ogóle? dwadzieścia trzy minuty, okej. No to trochę poeksplorowaliśmy dzisiaj. Uuu, ktoś tam jest. Laurin? Kim jest, kurczę, Laurin? Zaraz sobie zobaczymy. Wygląda jak jakiś myśliwy.
Ej, ty! Chyba nie chcesz iść w tę stronę.
Naprawdę?
A dlaczego nie?
Chłopie, chyba nie wiesz, dokąd leziesz. Bestie zamieszkujące ten teren zrobią sobie z ciebie przystawkę. Zawróć, jeśli ci życie miłe.
Oj, aha, no dobra, weźmiemy ci hajs oczywiście. A ty co robisz?
A co ty tutaj robisz?
Ostrzegam tobie podobnych. Był tu niedawno taki jeden pyszałek przed tobą. Myślał, że jest panem świata. Od tamtej pory go nie widziałem. Prawdopodobnie skończył w żołądku jakiegoś aligatora albo innego paskudztwa.
Okej. Dobra, dobra, ale... No, w sumie rzeczywiście trochę mocna.
Odłóż broń. Mądra decyzja.
I co, i to jest do południowego bagna. I co my tu mamy w takim razie? Czy tak okolicznie się rozpoznać, co tu mniej więcej jest w stanie mnie dopaść?
Aha. No ciekawy klimat bagna. Jedno wielkie bagno. A węże błotne. Uhuhuhuhu. A tutaj? W jaskini? Chyba nikogo nie ma. Dobra, no to okej, no jak on tak mówi, no to chyba się nie będziemy zapuszczać. Zresztą jak patrzę na krwiopijcy, krwiopijce obecne tutaj, no to powiem szczerze, o, skrzynka co jest? Aha, no, no okej. O, i skrzynka druga. Dobra, nieważne, to pewnie coś ze skryptami. E, w każdym razie ten... Mm, wyjdziemy sobie stąd. No, chyba gra nie chce, żebym tu przyszedł. Zresztą jedno przejście jest zastawione przez niedźwiedzia, a drugie gościem, który, który mówi wprost, żebyśmy tam nie szli. No to hmm, kimże ja jestem, żeby tam lecieć, no. Pójdziemy sobie później. Najwyżej. Albo jak trochę podboostuję jeszcze postać. Zobaczymy. Dobra, no to co? No to tą stronę uważam za odhaczoną. O, to jest mój oficjalny statement na najbliższe granie, więc nie będziemy musieli się tutaj pojawiać. W sumie pomyślę jeszcze, które regiony moglibyśmy odwiedzić i na tej podstawie postaram się wykminić, co będzie się działo w następnym odcinku, no bo niestety, bądź co bądź, w końcu muszę kończyć ten odcinek. Więc dziękuję Wam wszystkim oczywiście bardzo serdecznie za dotrwanie do tego momentu. No jeśli Wam się spodobało, no to prosiłbym o lajka, komentarzyk albo jakąś subskrypcję oczywiście. To naprawdę motywuje oraz pozwala na dalsze nagrywanie z coraz to większą przyjemnością. W każdym razie, no, dobrze wiecie, ja byłem Maskarad, to był Gothic dwa, oczywiście na modyfikacji Kroniki Myrtany Archolos, jakby ktoś nie pamiętał. No i co, no mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku oczywiście, a w następnym odcinku spróbujemy yy, pociągnąć, może ten quest pojawia się i znika, ale nie obiecuję, prawdopodobnie będzie to jeszcze eksploracja i próba wbicia wyższego levela, więc yy, no, to by było na tyle. Do następnego. Pa, pa!